Niebieski narożnik Dariusz Nowak, DISKRET. Czerwony narożnik Kamil Konarzewski, RYMPał. No i czas start. Tak jak mówiłem, od pierwszej minuty, od pierwszego gongu wymiany. To jest to, na co czekaliśmy. Tak powinny wyglądać, moi drodzy, te walki. Coś pięknego. To. Bez kalkulacji, mocne wymiany. Zobaczymy, kto mu wejdzie, komu wejdzie sierp, komu wejdzie mocny cios. Moi drodzy, ciężko nadążyć tutaj powiedzieć wam, jakie kombinacje wchodzą. Za dużo tych ciosów. Dużo wymian, dużo wymian, walka bardziej bokserska, z małymi elementami kickboxingu, jednak za chwilę się lekko powinno to uspokoić. Piękna wymiana, piękne ciosy. DISKRET bardziej na defensywie, chodzi na cofce i używa ciosu. Piękne kolana na korpus, na pewno zabolało. Widać było, że siadło teraz troszeczkę. RYMPał osiadł z sił, widocznie to kolano naprawdę go zabolało. Ale już powoli wraca do walki, już powoli wraca do walki. Dobrze, piękny middle kick ze strony Diskreta. Muszę przyznać, że DISKRET i jego nogi to jest coś pięknego. Tak, powinien pracować więcej razy, powinien używać tych nóg. Nie samą stójką, nie samym boksem powinien pracować, ponieważ te nogi wchodzą bardzo ładnie. Kamil już troszeczkę opadł sił. Dariusz to wykorzystuje. Tym razem to Dariusz jest tą bardziej aktywnym i napierającym presję przeciwnikiem. Pięknie, teraz to może się zakończyć. Mamy liczenie, mamy liczenie dla Dariusza. Kamil liczony. No więc tak, mamy liczenie, moi drodzy. Jeżeli Kamil będzie chciał teraz wygrać, no musi teraz pokazać coś więcej, musi znokautować przeciwnika albo przynajmniej zrobić jakiś knockdown. No ale póki co widać, na to się nie nanosi. Dariusz mocno punktuje.
Kamil już powoli opada z sił, ale pokazuje wolę walki, walczy do końca, pokazuje charakter. Trzeba mu to oddać. Drugie liczenie, drugie liczenie niestety to nie jest dobra wiadomość dla Kamila. To nie jest dobra wiadomość, jedna runda, dwa liczenia, chyba mamy osobę, która wygrała. No ale czekamy na decyzję sędziów. Natomiast, moi drodzy, dwa liczenia. No ale, moi drodzy, tak powinny wyglądać te walki. Tego powinniśmy się spodziewać. Mocnych ciosów od pierwszego gongu, od startu, od pierwszych sekund. Tak powinny wyglądać te walki. Chapeau bas. Obydwoje pokazali charakter. Obydwoje pokazali, że potrafią się bić. Szacunek, chapeau bas.
Zapraszam do werdyktu. Zwycięzcą walki przez jednogłośną decyzję sędziów Dariusz Diskret Nowak!
No i tutaj nie ma zdziwienia, moi drodzy. Tak jak mówiłem, dwa knockdowny.